Dlaczego prześladujecie Polaków? Kto wami steruje, na czyich sznurkach wisicie, że w poczuciu totalnej bezkarności śmiecie bezwstydnie, bezwstydnie śmiecie takie bezczelne, bezprawne gnioty przynosić do e, procesu legislacyjnego, przynosić do Sejmu, przynosić, kłaść na stół. Jak śmiecie? Rzeczywistość P R L-u, którą wielu z nas tutaj pamięta, ja pamiętam, całe moje, moje dzieciństwo i młodość się odbywało w, te, w tamtym czasie, to była oaza wolności. To była oaza wolności w porównaniu do tego, co wy nam tu urządzacie, a szczególnie od trzech lat. Co nam tu urządzacie i, i co szyjecie na przyszłość dla nas i dla na, następnych pokoleń Polaków. Utopię Orwella, Huxleya wy przebijacie już w tych swoich e, działaniach wielokrotnie, w tym psychopatycznym, psychiatrycznym zwyrodnialstwie. Przebijacie, naprawdę. Jestem matką, a od ponad trzech lat moje życie kręci się wokół walki o ocalenie elementarnych praw ludzkich. Dla nas, dla mnie, tutaj, dzisiaj i dla mojego dziecka, dla następnych pokoleń. Bo to jest po prostu co, co, co wyrabiacie. Nie da się tego opisać e, kulturalnymi słowami. Jak śmiecie odzierać Polaków z godności? Jak śmiecie odzierać Polaków z suwerenności osobistej, ale też narodowej i państwowej? Jak śmiecie odzierać Polaków z przyrodzonych każdej istocie ludzkiej praw, między innymi też praw do głoszenia poglądów, do przekazywania, pozyskiwania i przekazywania informacji. Mamy, proszę Państwa, ustawy, które nominują nominują Polaków nieprawomyślnych tak zwanych do statusu, nie wiem, wichrzycieli, którzy mają być kryminalizowani i tak dalej. Przecież to wszystko, to wszystko razem do kupy, te wszystkie puzelki razem do kupy mają doprowadzić do pewnego konkretnego efektu. Mamy być po prostu dyskryminowani, niszczeni. Jak śmiecie traktować nas jak stado bydła hodowlanego? Jak śmiecie? Myślicie, że możecie nami sterować, że możecie decydować o tym, co myślimy, jak myślimy, co mówimy, co robimy. Wnioskuję o odrzucenie projektu w całości, postawienie przed Trybunałem Stanu wnioskodawców w związku z naruszeniem przepisów Konstytucji Rzeczpospolitej oraz przepisów dotyczących praw człowieka międzynarodowych oraz niezbywalnych praw naturalnych, postawienie wnioskodawców i każdego posła oraz senatora popierającego ten projekt w głosowaniach w związku z podżeganiem i pomocnictwem w budowaniu na terytorium Rzeczpospolitej systemu totalitarnego.
Jeszcze Polska nie zginęła, póki my żyjemy.